Wrzucam mój filmik. Piec to jest wiatr Su-22. Jak widać, może odejdę trochę dalej, żeby było widać dokładniej. Dorobiony podajnik, to znaczy kupiony z pieca Ekotex, Toporków bodajże. Popielnik robiłem sam, uspawany. Drzwiczki z jakiegoś pieca z Zemca bodajże. No i dziura standardowo wycięta w dole pieca. No, momencik, coś słabo widać, ale no nie widać w miarę. Nie wiem, dlaczego się lampa nie załączyła. No, tutaj wyłożyłem wełną kominkowa, jakaś wełna z złotkiem aluminiowym, z pozłotkiem aluminiowym. Uszczelniałem retorty, ponieważ nie widać nic, kurczę, może później jeszcze coś dokręcimy. Ponieważ powietrze uciekało, była nieszczelność. Tutaj całe łącze tak samo, mimo że jest sznur, dodatkowo uszczelniłem silikonem wysokotemperaturowym z Soudala 1500 stopni. Mam jakieś przekonanie do tych silikonów, ponieważ stosowałem je kilkakrotnie i po jakimś czasie po prostu kruszą się i odpadają. Jednakże dzwoniłem na serwis i gość z serwisu powiedział mi, że nie ma na to złotego środka. Można jakąś zaprawę szamotową, coś takiego kupić. Dodaje się wodę szklaną i też trzyma niby bardzo dobrze. No nie wiem, ja użyłem po raz kolejny znowu silikonu. Może z lenistwa po prostu było to najszybciej do zrobienia i po prostu uznałem, że jeżeli coś jest dedykowane do tego, to powinno spełniać swoje zadanie. No dziękuję na tą chwilę.